Święta czy nie, ale ławę trzeba pomalować. Tiu, tiu, tiu. Będzie jeżdżone.
No i w paluszki.
O, panie! <laughs> Co tu się dzieje? No, no, no. Uwaga, słup. Skupiona mina. Mamy to, mamy to. <laughs> Samochód ratuje.
Mojego
No dawaj, dawaj, pokaż, co potrafisz. Aj, to mój. Że włączyłem. Wypadek był tutaj.
Zachowanie. Zachowanie. Powoli to ludzi, nie?
No widzę właśnie, widzę. Tu nie ma litości dla samochodu. Tu mi się powinna telewizja zainteresować. Ohohohoho. Jakiś komentarz? Uczę się.
Cały świat zrobił.
Po nami, nie?
No zrobił to właśnie.
No zrobi, zrobi.
Skończ, kończ, kochanie, bo paliwo drogie teraz.
No, tutaj, ale nie tutaj, tylko tam, bo tutaj moje auto. Albo przed domem pojedzie.